Każdy z nas przychodzi na świat z pewnym bagażem doświadczeń. Te doświadczenia manifestują się w naszym życiu jako lekcje karmiczne, czyli powtarzające się sytuacje, wyzwania lub relacje. Jak odkryć swoją lekcję karmiczną? Można to zrobić, analizując swoją datę urodzenia. Zwróć uwagę, których cyfr od 1 do 9 brakuje w Twojej dacie urodzenia. Na przykład, jeśli urodziłeś się 12 kwietnia 1985 roku, brakuje Ci cyfr 6, 7 i 9. Nie liczymy tu trójki, gdyż ludzie urodzeni 12 będą posiadali elementy numerologicznej trójki. Każda z tych brakujących cyfr reprezentuje określoną lekcję karmiczną. Brak szóstki. Wyzwaniem mogą być problemy w relacjach i trudność z braniem odpowiedzialności za innych. Brak siódemki. Wyzwaniem może być nadmierny racjonalizm, trudności z zaufaniem intuicji i połączeniem się z duchowością. Pamiętaj, że lekcje karmiczne to nie kara, ale szansa na rozwój i przekształcenie swojego życia. Których cyfr brakuje w Twojej dacie urodzenia? Napisz w komentarzu.